Siema, dzisiaj nie będzie kolorowo. A krótki filmik o dampie w Anglii, o domku na wzniesieniu i ci, co mnie obserwują, znają projekt na Bird Street, wiedzą, o co chodzi. No ja mimo tam doświadczenia jakiegoś w tej budowlance, w inwestowaniu, nie dostrzegłem tego problemu. Chłopaki z Montisa na przykład jak tutaj byli, od razu zauważyli, że będzie problem. No było już po zakupie, więc no pozamiatane. No dla tych, którzy nie wiedzą, powiem, o co chodzi, jak to rozwiązuję i tak dalej. Więc no tutaj yy, była ściana, to jest kuchnia, jesteśmy w kuchni i tam się przekuwałem do yy, kolejnego extension. Te extension yy, dzieliła jeszcze tam w środku ściana, to wszystko zostało yy, zbite. Były tam dwie pary drzwi, które też zostały zamurowane. No i co? Widzicie tutaj e, rurkę szarą na lewo. E, Prawie że do tej wysokości po przekuciu się do tego pomieszczenia była ziemia. Ta ziemia została wybrana, było około jeden yard czarnej gliny, bardzo słabo przepuszczalnej wody. No i co tutaj zrobiłem? Ta ziemia cała została wybrana. Byliśmy ogólnie niżej tutaj niż kuchnia. Po, zrobiona została wylewka cementowa, pod wylewką jest folia. Tą folię zawinąłem pod tutaj wylewkę z kuchni, żeby ta woda nie płynęła do kuchni, a pod wylewkę w kuchni. No i tutaj ogólnie mamy spokój. Problem jest największy na tej ścianie. Ta cała ściana tutaj no, jest mokra. No i co? Walczymy dalej. Po, <laughs> po tej wylewce ogólnie pomyślałem, że no kolejnym etapem będzie zrobienie drenażu. No tak się stało, zrobiłem ten drenaż, zaraz wam pokażę. No przy okazji drenażu wymieniona została też cała kanaliza z starej krzemionkowej na plastik. No i co? Woda z drenażu ładnie, drenaż ogólnie ładnie zbiera tą całą wodę z ogrodu. No ale niestety problem zaczyna się w drugim miejscu, którego również nie dostrzegłem, jak kupowałem dom, mianowicie poziom u sąsiada. Zobaczcie, ile tutaj ma ziemi, oszczędzał chyba na skipie. Jest no znacznie wyżej ode mnie.
Tak dla porównania, gniazdko jest na wysokości klatki piersiowej, a on na wysokości gniazdka ma jeszcze ziemię. No, przez płot do sąsiada nie zaglądałem. No ale co zrobić? Tutaj jeszcze jest plan e, przebić się rurą e, setką, podziurawić ją, e, no i wpuścić ją w tą ziemię u sąsiada. No a drugi koniec będzie tutaj spływał do tej kratki. Zobaczymy, jak to zadziała. No teraz jeszcze do środka, jaki tam jeszcze mam na to plan. No i za jakiś czas będę mógł powiedzieć, czy działa, czy nie działa. Dzisiaj ogólnie to całe będzie e, tynkowane e, do pewnej wysokości. Około metr dwadzieścia od sufitu to będzie płyta karton gips, a poniżej to będzie w, e, zaprawa cementowa z dodatkiem waterproofa. Całość to później posmaruję blackjackiem. Jest to coś e, jak kauczuk, jak u nas lepik. E, tutaj jeszcze wcinałem się w fundamenty dużą szlifierką kątową. No ile tarcza mogła max wziąć, tyle wcięte, wpuszczona folia, folia, no to co się daje na pierwszą warstwę, gdy się muruje nowe fundamenty. No i to wpuszczone pod folię z wylewki, żeby ta woda tam płynęła. Nad tym wiadomo injection. Ogólnie tutaj nie żałowałem, poszło z dziesięć tubek na tą łazienkę i wcześniej z sześć, osiem, nie pamiętam. O, zobaczcie, jakie to wszystko jest mokre, paskudne. No a dzisiaj walczymy, mówię, tynkuję, waterproof, yy, na to blackjack. No tutaj jeszcze były drzwi, tam były kolejne drzwi. Yy, tutaj mamy piecyk, tutaj jeszcze powstanie ścianka, czyli to nie będzie sama łazienka, będzie jeszcze malutkie utility na pralkę i suszarkę. No i tak to wygląda. Na podłogę pójdzie jeszcze płyta e, zbrojona siatką elewacyjną. E, jest tam włókno szklane, cement, w środku pianka a la Celotex. E, wiadomo, inna marka, właściwości podobne. Grubość trzy centymetry, na to vinyl flooring. E, zobaczymy, jak to wszystko będzie działać. No, jeszcze pójdziemy na zewnątrz. Lekko ostrzegę. <laughs> No ogólnie, jeśli zobaczycie domek, będziecie chcieli złożyć ofertę, zobaczycie tam, że jest pod górkę, no to pomyślcie o tym, <laughs> szczególnie jeśli będziecie chcieli yy, dodawać wartości, tak jak ja tutaj kolejną łazienką, no bo może być problem. Nawet gdybym nie chciał tutaj dodawać tej łazienki, yy, to i tak był duży problem, bo ta woda płynęła właśnie w tą ścianę od kuchni. Wcześniej w tym domku <laughs> mieszkali moi znajomi, zanim go kupiłem, no i mówili mi, że mocno i to mocno ta ściana była zagrzybiona. No zobaczymy, jak to będzie teraz. Mam nadzieję, że będzie ok. No jeśli macie, jak, jeśli macie jakieś pytania, to śmiało podpowiem. Trzymajcie się i do usłyszenia, zobaczenia gdzieś tam kiedyś. Siema, hej!